Konfederacja, okręg numer 18, Siedlecko-Ostrołęcki. W wyborach do Parlamentu Narodowego chcemy Państwa przekonać do wsparcia nas, Konfederacji, i zmian w Polsce z nami, z Konfederacją. Jakie są nasze motywy dzisiaj naszego uczestnictwa w życiu publicznym, kandydowania także w tych wyborach? Osobiście jestem rolnikiem i prowadzę ten projekt Rolnicy z Konfederacją. W pierwszej kolejności, by pokazać, że rolnictwo jest potężnym działem gospodarczym i najważniejszą kwestią, która jest w rolnictwie, my nie chcemy żadnej jałmużny, ale my chcemy normalnego traktowania, podejścia gospodarczego i tak zwanej realnej polityki rolnej. Ale też chcemy Państwu powiedzieć rzecz zasadniczą. Rolnictwo nie jest samo sobie, nie jest sztuką dla sztuki. W związku z tym wiemy, że rolnictwo winno służyć nam, konsumentom, a rolnik jest sługą właśnie nas, konsumentów, narodu. Stąd bardzo mocno akcentujemy ten właśnie akcent konsumencki, czyli tą naszą gwarancję dbania o bezpieczną, zdrową żywność.